Mhm.
Dzień dobry.
Więc rozumiem...
Co?
Nie no.
Więc jak mówisz, że gorzej on PIOKIM... Co to jest?
Ej, PIOKIM ty byłeś w takim portarze, portalu
Tak, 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 w takim wielkim na wodzie, tak.
Mam kanzaryt! Czy wiecie, czym jest kanzaryt?
na wodzie?
Tak, byłem tam. I stamtąd wziąłem łopatę.
No,
Ej, mam pytanie do was. Czym jest kanzaryt?
masz hunta.
A skąd mam wiedzieć?
Nie, kantaza... Co?
Zdecyduj się.
Kantazaratyt.
Dobra, ja wracam do bazy.
Nie.
I tam sobie do... przepalam.
Kanta...
Jak to słońce.
Co? To się jakieś kowadło robi!
Aha.
Z bloków tego!
Ty, a jak...
Kowo?
A to tak.
Znaczy, no ja mam prawie full seta. Ja mam...
PIOKIM, pamiętasz, że mi wisisz żelazo?
Kto?
Chyba...
Co jest mi winne żelazo? Gdzie ja mam żelazo, co ja zdobyłem je? PIOKIM, jesteś mi winny żelazo, stary.
No krowa, nie uciekaj.
Słyszysz, PIOKIM? O, dobra, mam to żelazo, dobra.
Zobaczymy.
Dobra, czekajcie, idę do toalety na chwilę.
No. Krowa, krowa.
Jak zginę, to nie fajnie.
Ja całego żelaza i tak... Łocie! Ja nie zbieram całego... Mam stack... Yy, wystarczy nam stack lapis, co nie?
No.
Czy... Ciekawe, do czego jest to kowadło kanzarytowe.
Po lewej jest y, nasz.
Zaraz przyjdę i będzie... Yy, dwóch się bije, trzeci korzysta.
My się nie bijemy. My jesteśmy dobrzy.
Tak. Ja go szanuję. W stopniu niskim, ale szanuję.
I...
Nie no, PIOKIM, jesteś bratem.
Dobra.
Z nocnej straży, stary.
Yy.
Czemu to są trzy craftingi?
Bo są trzy moje, bo zebrałem z kilku trzech miejsc.
Mhm.
Jeden jest od pillagerów, inny jest Piokima, inny jest Tyriona, a swojego nie mam, bo straciłem.
A jak chcę zrobić lepszą włócznię?
Ym, diamenty.
Ile potrzeba?
Diamentowy miecz potrzebujesz.
Dobra, żelazo już jest wasze.
PIOKIM! Ła, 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 ła!
Ale wijatyka.
Nie biję. Czemu ty masz stylety?
Bo, bo lubię. <laughs> Bo lubię yy, sztyletować.
<laughs> Jak to powiedział jeszcze takim głosem.
<laughs>
Jaką inną broń sobie mogę zrobić jeszcze?
Dobra.
Tarczy możesz zrobić Great Sworda.
Y, mam pozwolenie?
Na co?
Na zrobienie wielkiej, y, wielkiego lasu?
Nie, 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 nie.
Że... No tak, bo nam trzeba.
Nie, czekaj, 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 ale nie, na, nie tu, na dole. To z zewnątrz.
Nie tu.
Ale i tak przecież go zaraz zniszczy, bo na chwilę no to jest, co nie?
Chyba. Jeśli się ym, sytuacja nie obróci tak, jak już kiedyś się obróciła, że Amazonka powstała.
Nie o.
Że aż rzeka tam sama powstała z siebie.
O dupę, o dupę.
Parara, parara, pam, pam.
Tutaj mam jakąś ochronę?
Przede mną.
Właśnie zauważyłem. Chodźmy oświetlić.
Czekaj, ta, bo ja tu mam fajta porządnego.
Jestem pierdolonym idiotą.
To prawda.
Coś zrobił. Mam...
Wydropiła mi drugi raz ta, ta mm, książka.
No.
Ta sama?
Ta sama.
I ją zużyłeś.
Serio?
I ją zużyłeś.
I kliknąłem na H P. I zamiast dodać mi to H P, które miałem, odjęło mi to H P, które miałem.
Usunęło.
Brawo.
Aj, fajna zabawa jest. Kurde, wychodzę na takiego nieogara.
<laughs>
Dobra, PIOKIM, jeden na jeden. U-, uratuję ten film. <laughs>
Uratujesz.
Chodź. Dla, dla widza.
Hmm.
Damy sobie itemy. Dawaj. Start.
Jesteś gotów?
Tamci się tam biją, tymczasem ja, pan górnik.
Dobra, jednak nie.
Jednak nie. Jednak hamulec.
No bo to...
On mi ledwo jedno serce wziął.
Dobra, ten film jest, ten film jest w moim wykonaniu nie do odratowania.
Czemu?
Przegrałem z Piokimem, zginąłem najwięcej razy, straciłem kurde zajebistą książkę.
Ty najlepsze, że ino jeszcze PIOKIM ani razu nie umarł.
Właśnie to jest najciekawsze.
No bo kurde, tu nie ma mostu.
No, więcej sil.
Nie budujcie mostów jakby co.
I tu jest to P V P.
Czemu? Bo Tyrion spadnie?
Bo zginę wtedy. Ja też.
Buduję mosty! <laughs> Hehe. A raczej ja, bo nikt inny nie umie.
Ej, zróbmy bazę na sto pięćdziesiątym poziomie.
Nie, nie, podziękuję, podziękuję.
No.
No nie, no przegrałem z Piokimem. A bo to jest to zdałnione P V P.
Mogłeś go też bić normalnie.
Pozdrawiam jeden osiem. W sensie chodzi mi, że jeden szesnaście zdałnione P V P. A nie, że ten mod miał. A chociaż ten mod chyba dodał inny w ogóle P V P.
No prawdaż.
No czemu wy macie... Dos... Tyrion dostał dwa razy tą samą książkę. Ja zabiłem więcej mobów od was i ani jednej nie dostałem. Jaki to scam?
Bo to musisz zrobić z finezją.
No właśnie. Bez myślenia musisz lecieć.
Nie, właśnie z myśleniem, PIOKIM.
<laughs> Ja nie myślałem i dostałem.
Jestem Dragon Killer. Kingslayer. Nie no, króla bym musiał zabić.
Nie zabił żadnego smoka, ale Dragon Killer.
No.
Bo jestem Dragon Killer, stary, mam na dowód czaszkę smoka.
Czemu tu jest dziura po creeperze?
Widzisz, pa. PIOKIM, zostaw go, zostaw go, bo z niego wypadnie książka. Jak wypadnie książka, to ja ją biorę.
Nie, nie wypadło nic. Jakie...
Co ty robisz?
<laughs> Jakie mu ciosy zadałem? Patrz, co dostałem.
Pamiętaj, atakuj przeciwnika, kiedy się tego nie spodziewa. Chodź tu.
Czy wy się dalej tłuczecie?
Nie, bo ja dostałem jakąś nową broń i mnie to ciekawi.
Jaką broń?
No moją włócznię dostał.
Nie wiem, to co Materion.
A nie! Ej, bo PIOKIM się zachowuje jak naturalnie.
No wróć!
Ej ty, bo moja włócznia.
Masz broń.
Daj mi ją. Bo moja włócznia już zaraz padnie, a tak to... Ej, to jest stonowa.
No właśnie.
No, no to nie, nie fajnie, PIOKIM, że się dzielisz takim syfem. Widzisz moją czaszkę smoka, PIOKIM?
Gdzie masz czaszkę smoka?
No chodź.
Czemu tam jest taki wielki pająk?
O, na łeb to mogę założyć? Nie. I to jeszcze stopień rozwoju trzeci. Nie byle co. Chodź tu. Zabiłem go. Własnymi gołymi rękami.
Dobrze, że tu nie ma małp.
Gdzie on poszedł? Ja też idę na przygodę.
Mam miedź. Miedzi nie chcę kolejnej.
Co? Ej, czajcie, że mamy dżunglę obok?
Tak, czaimy.
Dżunglową.
Mamy dżunglę obok, wiedziałeś?
No.
Można zdobyć papugę, tylko te papugi coś dużo wpieprzają.
<laughs> Są zagłodzone.
No stary, dwadzieścia trzy ziarna dałem jej i nie chciała się oswoić. To trochę świadczy o, o tym, że się powodzi im w tej dżungli.
Można jeszcze robaki księżycowe.
Ten tam w kopalni siedzi miesiące, lata.
Nie mam, nie, ja nie mam jedzenia, w tym problem.
Mm.
No, tymczasem my sobie biegamy, możemy się bić, bo tyle jedzenia mamy.
No.
O, zupełnie. No nie.
No jak ty w kopalni szukasz jedzenia, to pozdro.
Oprócz tego, że to całe jedzenie ja zdobyłem. Ale to pomijamy.
Nieprawda, ja też nic
Pomijamy to, bo to Tyrion zdobył. Tak naprawdę. Tu nikogo nie ma.
To też nic nie zdobyłem.
Siup, siup.
Pod, jakbyście mogli, to podacie mi zaraz kordy pewnie.
No, podziękujemy.
Dobra, tylko ja jeszcze nie jestem w bazie.
No ja też nie.
Hmm.
O, papuga!
Zajebiście! Wow, zgrana ekipa! Wow.
No już nie ma papugi.
No bo kurde, zjadła wszystko i spieprzyła. Jak kobieta.
<laughs>
O nie, jaki żart. O nie.
O nie.
Feminista, rasista i wszystko. I mizogin.
Zoklin.
Nie wiem, co to znaczy, stary. Ale mówię, bo brzmi mądrze.
No.
Mizoginizm.
Ale serio macie, du- ma, zdobyliście dużo jedzenia?
Nie! Co ty myślisz, że co? Ja na jednym mięsku łażę.
Ja non stop poluję. Ja mam trochę arbuzów, kurczaka, surowego.
Nic z tego, że mam siedem wieprzowiny w ekwipunku?
A ja jem bażanta? Nie wiem jak wy. Plepsie.
Jakiś...
Niż to!
Ja jakiś efekt dostaję podczas bijatyki.
Bo żeś kurna aktywował tą książkę. Ja miałem dwie książki i mam gówno.
Tylko nie jestem w stanie zobaczyć jaki.
Chciałem mieć serduszka, to mi zabrało. Byłem wtedy nieśmiertelny.
Oho, o.
Nie ma.
A ja tu jestem.
Jak coś, to mnie tepniesz komendą.
I tu coś.
Bo ja już jestem trochę kawałek od was, wiecie?
No ja już jestem w bazie.
To dobrze. Panda!
Coś się ze mnie śmieje. Tak ewidentnie.
To.
Czajcie, że mam pandę swoją?
Ej, na serio on miał głowę smoka?
No.
No, przecież zabiłem. Mam pandę i to chorutką.
No to ją ulecz.
Jakim?
Coś zrób.
Nie da się. Chcemy bambusa?
Witaj.
A tu.
Się trochę sam jest.
Daj jedzenia chociaż trochę.
To się ja dopiero przepalam sobie.
O, mały smok.
Masz to.
O.
Bambusy.
Dzięki.
Chociaż z bambusami wygrywam pojedynek.
I to z mojego węgla i wszystko z mojego.
Dobra. No to...
Drewno.
Co to jest?
O w dupę dup! O w dupę dup!
Wełna.
Co to jest tu?
O w dupę dup!
Wełna.
Wełna? O.
Dupę dup! O w dupę dup! O w dupę dup! O w dupę dup.
Co się tam dzieje?
No, Jezus Maria, przez...
Help! mister President!
mister President, help.
Nie wiem, gdzie on jest, ale... Tam zdobyłeś serio. Dobra, e, teraz tak. Ile mam bloków z tego gówna?
Jak zginę, to się popłaczę.
Coś tu zrobił.
Gin krową.
Mamy kowadło karmazyt.
Ej, wszedłem do takiej jaskini i tam było milion sześćset pająków i dali taką truciznę, że w dwie sekundy
Pewnie las do jaskini pająków.
No jak?
Dobra, y, czekaj, bo ja biorę...
mnie gonią.
Y,
Kurde, jak to zajebista postać, nie dość, że tak macha tą włócznią, to jeszcze pływa jedną ręką i drugą trzymając włócznię.
y,
No to nieźle.
Niezły gigaczad.
Co on tam już buduje?
tak.
Coś tu budujesz? Aha, to budujesz.
Przepalam.
Co budujecie?
Masz.
Nie budujcie zamek, ja poradnika go zbuduję.
No dzięki.
W tym odcinku pewnie.
Ile?
No, półtora staka zdobyłem ja.
A dokładnie ja nie zbierałem.
Y, dobra, y, ty, bo teraz dylemat, bo mam diaksa, Tyrion też ma diaksa.
Nie mam
Ja nie mam.
Komu robimy, czy robimy Piokimowi dwa diamentowe noże?
tego. Trochę ta dywagacja jest bez sensu, bo ja już nie mam tego diaksa.
No.
Jak nie masz?
No przecież zginął.
No przecież zginąłem z nim.
Nie odzyskałeś go?
No nie odzyskał, przecież utopił się potem
Nie, no nie poszedłem, mi się nie
Aha.
jeszcze.
chciało.
A, to myślałem, że odzyskam. No to... Piokim, chcesz jeden sztylet?
No możesz dać.
No nie.
Żartuję.
I Piokim przez to sztylet dostał.
Nasiona owca.
Na razie nie zużywam.
No ja mam jeden mocno zużyty.
Ale ból.
Sztylet to ci, to ci zrobić mogę żelazny, jak chcesz.
Ale to włócznia jest taka O P.
No na razie nie musisz.
Znaczy to chcę zrobić, to jest masz patyk i jedno żelazo.
Dobra, ja... Dobra, ja idę kopać żelazo tam z, ten, ta, z tamtej góry.
Jak coś mam wioskę.
Masz wioskę?
Villagerów, no.
Zdobądź wełnę, znaczy nie wełnę, łóżka więcej.
Aha.
Bo ja chcę tutaj mieć wioskę w tym naszym potężnym zamku.
Po co?
Ukradnij villagerów, porwij.
A to też.
Łóżka się nie stakują. Wędzarkę chcemy?
No, przyda się do jedzenia szybkiego.
Mhm. Jakbyśmy mieli jeszcze co jeść, ale dobra. Mam trzydzieści arbuzów w ogóle pięknie.
No to też. Dobra, bo ja sobie muszę zobaczyć.
Tylko będziecie musieli mnie tepnąć, bo ja tam aż tak daleko to ja nie pójdę.
Tak. Czemu?
No bo jestem kurde kawałek od was.
Dojedź tu do nas.
A pozwalamy tepać?
Nie pozwalamy.
No w sensie i tak na następny ten ja dodam plugin, żeby dało się T P A.
A.
No to dobra.
Przyspieszę to całą... Ale będziemy mieli jedzenia, panowie.
Ty, to nie prościej dodać waypointy, moda?
No ale to wtedy będziemy musieli z buta iść. A T P A to po prostu wyślesz T P A i przyjmiesz i beka.
No też można. Aha, bo tu chyba to jest...
Panowie, zgadnijcie, ile mam siana.
Nie, że... O.
Oj, o ja.
Panowie, koniec z głodem, rozumiecie to? Koniec z głodówką.
No ja mam osiem mięska.
Do czego jest ten złoty łuk?
A skąd ja mam wiedzieć?
Jesteś biedny, Piotr.
No wiem.
Że to jest coś do, od moda z koni, ale nie da się tego nigdzie założyć.
Bo to trzeba tego konia oswoić. Ja chcę konia mieć swojego.
To ogarnij.
No, trzeba znaleźć...
Podobno w wioskach jest rzecz ta cała do koni.
Taka wioska, jest taki, taki ładny dom, taki jakby opuszczony.
No właśnie. No to Tyrion tam jest w wiosce.
No ale jestem w wiosce villagerów.
A w jakiejś wiosce jeszcze się tam to zdobywa?
No taka wioska, taki trochę opuszczony dom, taka opuszczona stajnia jakby.
Aha.
To się często w miarę respi. Ja to miałem na pierwszym odcinku, zobaczycie sobie.
A to ja wiem.
No to tak wygląda to.
No.
To co ja tu wyremontowałem, to tam się to znajduje.
Wy- Wyremontujemy dom. Nasz nowy dom. A to była nasza nowa stajnia.
Mhm. Tak. Zgadnijcie, ile mam siana.
dwadzieścia pięć.
Nie. Więcej.
Trzy staki.
Za dużo.
<laughs>
Zepsułeś całą zabawę.
Dwa staki.
Nie.
Ale co?
Ile ma siana?
Pium, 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 pytam.
Żelazną albo srebrną, nie wiem jeszcze jak coś.
Okay. Lawę mam, chcemy?
Dziki mnie prawie pokonały.
Dobra, srebrną, bo, że, bo żelazną wolę.
Tam jest niedźwiedź.
Beka z was, mam obsydian. I mam
No i?
On miał kowadło?
zapasową zbroję. Dla kogoś.
Kowala? Jakie kowadło? Dobra, jestem odważny.
Mam sześć obsydian. Ej, jakbyś, jakbym miał tego diamenta, to byśmy mogli zrobić.
Dobra, zabiłem niedźwiedzia.
Abym, bo ja, ma, ja mam też jednego diamenta.
No to enchanting prawie mamy.
No, no nie prawie byśmy mieli raczej chyba. Czy ile masz obsa?
Ja? Sześć.
Dobra, w skrzyni są dwie, trzy części srebrnej zbroi, jak ktoś chce, to sobie niech weźmie.
Dobra, tepnij mnie do was.
Na pewno można, na, jed, ale jeden raz ino.
Na milion procent. Wytniemy to. Ja cię sunę.
Co posuwasz? Czekaj. Y
Na odwrót.
Piogemo. PIOKIM, gdzie jesteś?
Dajcie chwilę, za chwilę będę.
Tylko nie tepnij, gotuj.
Cicho bądź. Wca wcale się nie tepłem do Tyriona. Nie Piogemo, tylko Tyrion.
No ja jestem tu, do, tutaj już.
Pioki.
No.
O, jest.
Ja nawet czyściłem jakby co teren z niedźwiedzi. Tak odrobinę.
PIOKIM, a gdzie, gdzie jest nasza baza?
Tu.
A, nie wiosna. Czekajcie, teraz wam dam coś.
Weź se ze skrzyni zbroję ktoś jak chce ta.
Co to za zbroja?
Z, ze srebra. Ona zar zarobiście wygląda, tylko się buguje. Jak widać włosy ci wystałem PIOKIM trochę.
Ale jest gorsza od żelaznej.
No. Temu jak, no a temu jak ktoś nie ma hełmu, to typu se weźcie.
Dobra.
A, to nie patrzę.
Ten hełm akurat fajnie wygląda, ale on też jest gorszy, to dupa. Od, odłożyłem cały...
Ile, dobra, prosiłbym was, ile drewna PIOKIM zebrałeś?
No tutaj masz całe.
Tyle, dobra. Ym. Id- idziemy spanko.
Czekajcie, bo ja miałem jedzenie skombinować, tak? A jako, że jestem najlepszym graczem naszej drużyny,
<clears throat> Trochę, trochę ściemniane.
mm, nie śmiejcie się.
Cicho.
Nawet nie wiem z czego. Bo jako, że jestem najlepszym i jako, że miałem iść po jedzenie, to wywiązałem się z tego obowiązku absolutnie na...
To mi żelazo bieleś.
No ja nie biorę, tylko dodaję. Nie widzisz, ile dodałem? Cały stak? Znaczy pół staka?
A, to git, dobra. Chodźcie spoć.
Macie, chodźcie, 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 dam wam. Nie, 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 nie idziemy teraz spać.
Nie idziemy. To się idzie. Dzień dobry.
Proszę.
Ło, panie!
Proszę.
Uuu.
I podzielcie się.
Koniec biedy. Jak mamy się tu podzielić?
A ja sobie dwa staki zachowam.
No, jest w miarę git.
A, niech będzie.
Dobra, y, bo ty, PIOKIM, ty... Ja cię...
Kurde, dostali,
U mnie, weź do, weź do ręki bambusa.
dostali dwa staki.
Ta, ten bambus u mnie wygląda, jakby był jakąś mega maczugą trolla.
Ej, dosłownie.
Okej. U mnie, ej, to u mnie nie.
E, a właśnie, PIOKIM, ty jaką... Ja mam takie coś.
Dobra, idziemy spać.
Jak ty to robisz?
Wy nie na kolorowym łóżku? To trochę bieda.
No i takiego skillbooka dostałem.
Aha.
Trochę bieda, żeby nie na kolorowym, no ale dobra. Każdy lord się rządzi swoimi prawami.
Leję, leję. Dobra, nie wiem jak wy, ja se zaczynam powoli domka robić.
Dobra.
Nie, to jest mój domek, ja żyję pod gwiazdami.
No i mi kradnie żelazo, złodziej!
<laughs> Zastanawiałem się, kogo to jest. Czemu se łóżka niszczycie? A jak zginiecie, to się tu odrodzi.
No bo ja robię dom se tu za...
Ja idę do swojego domku.
początkowy.
W stronę swojego.
Ty...
Ja tu chcę taki, taki schowany.
A to ja będę miał tu, o, o, wśród gwiazd.
No to dobra. Ja idę mieszkać tam, gdzie mówiłem.
Zaznaczam łóżka.
Ja będę wśród gwiazd miał, a później zamek.
Widzę, że z zamku plan już wyparował.
Nie, no, no przecież nie wybuduję go w tym odcinku.
No tak szybko to nie.
To nie. Bambusy możemy dookoła tego
A, czyli on wziął całe drewno i teraz sobie będzie tam budował.
Nie, na razie no.
Ja dookoła sadzę bambusy.
Jezus Maria, to masz! Ka jesteś. Ten, Jezus Maria, ten chłop łażący z tą maczugą.
Ja stary sadzę bambusy, żeby dookoła było tak, że wiecie.
Dobra.
To jest Dolina Rynów, normalnie jesteśmy w górzach, normalnie zamek niepodbity będzie. Czajcie to?
Tymczasem dwójka gnomów będzie mieszkać w... W, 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 w ścianach.
Trudno, chcieliście, to macie.
Ja sobie wybuduję happy dom. I happy zamek. A wy będziecie mieszkali w ścianach i będziecie się tym cieszyć.
Ja się ba- ja będę hobbitem.
A ja też. Tylko u mnie to będzie ciężej.
To ja będę krasnoludem.
A i czemu mi zabraliście piecyki, panowie?
No to moje piecyki.
Złodzieje.
Złodziej ta! Ja biorę swoje, PIOKIM też wziął swoje rzeczy.
Dobra, to wędzarka jest moja, beka.
No i ja sobie mogę ją zrobić w każdym momencie.
Nie możesz, stary. Musisz ją zdobyć.
Gdybyśmy mieli tak dzielić, że to... Yy, proszę pojeżdżać do mnie. Dzień dobry, przyjdę.
No to wytnij mi z brzucha!
<laughs>
Cieszcie się, że mamy chleb. Posadziłem dookoła bambusy. Będzie to taki kurde niezwyciężony, ja to widzę. Pu, pu. Wa- Na dziesięć lajków walę Piokima. PIOKIM, chodź.
Zostaw mnie.
Tyż, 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 tyż. I w końcu wygram ten pojedynek, chodź tu.
No to chodź, no to chodź.
A bo ty masz te podwójne H P, dobra, nie.
Jak podwójne?
O tym serio PIOKIM ma podwójne H P?
Jak mam podwójne?
No nie masz z, tej, z tego Bóg?
Nie.
Nie, nie ma podwójne, ale ma jakiś...
Dobra, w dupie cię mam.
<laughs>
Jeju, ty mnie PIOKIM tak oszczędziłeś wiele razy, że mnie nie dobijałeś.
Ja oszczędzam, nie ubijam. A nie piogemo.
Bardzo ładnie. Mm, ma ktoś węgiel pożyczyć? Są
Ja mam węgiel! A tu. Ja ci mogę pożyczyć dwa.
Dobra, już znalazłem.
Masz? I chłop ukradnie stąd.
To nie jest twoja góra. Chyba. Tylko nie zniszczcie tych gór, nie?
Spokojnie.
Jak to nie?
No żeby to w środku, tylko tak.
Jak ty to robisz? Tak ty to robisz.
Wy robicie tak samo?
Musi odgapić ode mnie, jak zwykle.
No bo ja we- wleciałem prosto w jakąś jaskinię.
Serio?
Oni się bawią, a ja tu macham mieczem.
No ja tu mam jaskinię. Aha.
Pu, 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 pu.
E, tamten się bawi atakami.
Ej, mogę mieć ogródek?
Dobra, w sumie to możemy kończyć, bo mamy już miejsce.
Co?
Takie podstawowe itemy. O! Kończymy ten piękny pierwszy odcinek.
Ale każdy z bronią, każdy z bronią.
A. Y.
I moje świetliki.
I kończymy dzisiejszy... O, czekaj. Ała! Nie! Głąby! A! Kończymy ten odcinek.
Ale idealny PIOKIM koniec.
Kończymy ten odcinek.
<laughs> O nie!
Kończymy ten odcinek.
Ło, ło.
Zapraszam na perspektywę do Piokima. I PIOKIM, ty też się pożegnaj może.
Yo. Siema.
<laughs> No dobra.
No ty!
Do zobaczenia.
Ej!
Bye.